Teraz zaprezentuję, jak należy aktualizować oprogramowanie w Ariva T T Link za pomocą kabla internetowego. Na początek podłączamy kabel, połączamy z siecią. Tu już znalazło sieć. Schodzimy na wersję oprogramowania. Wciskamy OK. Czy jest nowy soft? Zaczyna nam wyszukiwać. Jest nowy soft. Naciskamy OK. Uruchom aktualizację sieci. Przeprogramować przez sieć. Zaznaczamy tak. I teraz spokojnie pobiera nam aktualizację. Tuner zostanie zaktualizowany do najnowszej wersji oprogramowania. Sam się zrestartuje. No i to jest wszystko. I mamy najnowszą wersję oprogramowania.